Babe, don't go. Just hang out with us instead.
Już
What?
Mm-hmm. I'm filming. Do some content like, you know, vlog, what I do in a day or something.
Mm-hmm. No, fine. I have to get in the right lane because
Two places here. Zrobiłam zdjęcie tej listy.
Tej listy. Ojej. Difficult ten język.
Zdjęcie tej listy.
Czy ja mogę tutaj?
Tu masz miejsce. Fajne. Filmuję tak, mówię, ale mnie widać i widać tu też. I nie wiem, czy mogę zmieniać to. Chyba mogę zmieniać while I'm filming.
Oh yeah.
I can change it, see? It's really cool, isn't it?
Mhm.
To chyba muszę sfilmować, że na tyle przypraw, które tu jest w sklepie, w jednym z największych sklepów, nie ma majeranku. Znalazłaś? O, znalazła, ale tylko jeden majeranek. No, znaleźliśmy. <laughs> Ale jeden.
Is this enough?
Tak, tak. Teraz jeszcze orzeszki piniowe. Nie wiem, gdzie to znaleźć. Tutaj są jakieś orzechy. Ale to są chyba tylko North Carolina orzechy jakieś, nie wiem, pecans, pine nuts. Do you ladies know where would they have pine nuts?
Down this way. I don't know, kind of. I don't know.
Thank you.
You're welcome.
Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, to wszystko pudełka. Do końca to są płatki. Żeby otrzymać tą samą ilość pożywienia, czyli witamin i pożywienia z płatków, musiałbyś wydać jedenaście razy więcej niż najlepszego rodzaju wołowina. Tak mało jest. Tu nie ma pine nuts, bo tu są orzechy. Ja się mogę spytać. Pytać się? Excuse me, do you know where is the... Uh, okay. On nie może.
Okay, sorry about that.
Where would be the pine nuts? Like the, uh, like the aisle with different types of nuts.
Oh, uh, it's it'll either be here or we have a bunch over in produce, like where we have the juice. It'll be behind the juice on the opposite side.
O, okej.
Yeah.
On mówi, że tam gdzie sok. Trochę zobaczycie sklepu, to jest Publix, to nie jest najlepsze. Idziemy do drugiego sklepu kupić inne rzeczy, bo tutaj nie ma wszystkiego. A, to co chcemy. A dzisiaj będziemy mieć barbecue cookout, więc zobaczycie, jak fajnie będzie. No, Arch. Z tyłu, gdzie juice, nie wiem, co on mówi. A, tu. Tak, tu są orzechy. Tutaj chyba, tu gdzieś.
Trader Joe jest fajny, ma fajne rzeczy. Kozie, kefiry, ma wszystko, bardzo dobre ceny są, więc jeżeli chciałby ktoś robić fajne zakupy, to w Trader Joe. Okej. Tłum w niedzielę, tłum ludzi w niedzielę jest w sklepie. Do której kasy tu możemy? Ten kolor drzewa jest, to chyba tylko jest w północnej Karolinie, coś takiego. Ojejku! Niesamowite. Niesamowite. Give me that ball. Give me that ball. Give me that ball. Give me that ball. Put it down. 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 He's so big, he's gonna knock me if he pushes me. Put it down. Put it down. Put it down. Put it down. Good boy. Now give it. Give it. Give it. Give it. Okay.